A Krystyna widziała, jaka elegancka Eurowizja leci w telewizji? O, proszę, jak pięknie śpiewają i grają. Momencik, pani Krystyno. Krystyna poczeka chwileczkę. Telewizję oglądam. Pani Krystyno, mówiłem, że za moment. Co z panią się dzieje? Kurwa jego mać! Kurwa! Pani Krystyno! Pani jakaś nieogarnięta! Inspektor Eurowizję ogląda! Bo jak sieknę w gębę, to dwie szóstki wylecą. I się skończy tu. Nie. Takie kurwa rumakowanie. Będzie tu Krystyna łazić, kurwa, w tych kurwa szpilkach. I mnie się tu przewraca. Po parkiecie. Jak ja Eurowizję oglądam po robocie. A zresztą która godzina jest? Niech Krystyna zabiera te torebki i te szpilki i raz mnie do domu, a nie tu paradować mnie w tej podartej spódnicy. Kurwa jego mać. Bo się skończy, mówię, kurwa. I piątkę przypierdolę. Jak będzie trzeba. I Krystyna denerwować będzie, kurwa. Do widzenia. Raz mnie, kurwa. Żebym dwa razy nie powtarzał.